Witam, witam wszystkich bardzo serdecznie. W tym odcinku pokażę Wam bitwę, w której zmarkowałem Udesa zero trzy. Niestety zapomniałem kliknąć nagrywania bitwy i pokażę Wam po prostu powtórkę. A to jest sesja z dzisiaj, dziesięć bitew dwa tysiące siedemset na czterysta czterdzieści, co ja uważam, że jest bardzo dobrym wynikiem jak na ten czołg. Wymagania to są około dwa tysiące czterysta, jak wejdziemy do powtórki, to Wam pokażę. Jeśli chodzi o statystyki ogólne, to już teraz pokażę, no bo yy, kiedy indziej. sto czterdzieści trzy bitwy, tysiąc dziewięćset średniego damage'a, czterysta asyst, no bardzo przeciętne statystyki, ale, ale no jestem słaby po prostu w te T T ki. Mam dziewiątkę również zmarkowaną, uważam, że była dużo lepsza od tego Udesa, ale o czołgu sobie zaraz pogadamy. Yy, Z tej sesji miałem dwie dobre bitwy, ta, w którą zmarkowałem ten czołg, oraz bitwa na Karelii, gdzie miałem dużo spota, bo dwa tysiące czterysta to było na szturmie akurat. Light szybko padł, mogłem sobie na środek podjechać. No i też nafarmiłem dosyć sporo, bo cztery tysiące sześćset to jest mój max expa, jak widać. A teraz pokażę Wam bitwę z maksymalnym damage'em. Także taki kr-, mały spoiler, ile tutaj właśnie było. No a teraz Was zapraszam do obejrzenia powtórki. I jesteśmy już w powtórce. Ja tutaj klikam, żeby, yy, nasze lighty L H M, y, lub lightweight pojechały na ósemkę, dziewiątkę tam świecić. Nawet im klikam tutaj, że będę ich wspierał. Mm. No jesteśmy tutaj na dziesiątkach, także wiedziałem, że to jest potencjał na dużo damage'a. Chciałem pojechać, no co, no na dwójce, jedynce tutaj sobie nie postrzelam, nie ma tam szans na nie, tam się biją hateki. Na środek mógłbym sobie tutaj stanąć, przysnajpić, ale czy by to dało jakiś fajny rezultat? Niekoniecznie. Więc jakby najmniejszym złem, najlepszym pomysłem jest jechanie tutaj i po prostu czekanie, czy coś się świeci. Myślę, że nie tylko ja tak robię i raczej jeszcze nikomu albo <laughs> rzadko kiedy komu się zdarza taka bitwa, jak ta będzie, że sobie parkujesz w krzaku, stoisz przez trzy minuty i po prostu strzelasz. Jest pierwszy cel, Leopard, daliśmy pestkę. Cieszę się, jedzie Kiliana, mówię, dam jeszcze jedną na przejeździe. No to daję na przejeździe. Mówię, jedzie Patton, może jeszcze się w Pattona uda. No i co? On mi tutaj zgasł, ale mówię, nie no, raczej powinno wejść. Następnie już widzę, że raczej czołgi na przejazd się nie zbliżają. Tutaj Forest Spirit i Leopard byli za czymś schowani, dlatego wybieram Guarda. No tutaj chciałem dać jeszcze jedną pestkę. Akurat fartownie się zdarzyło, że się to udało zrobić. Yy, No i co? Teraz tutaj chciałem właśnie tego Leoparda, ale widziałem, że Forest Spirit jest na hita, dlatego szybko zmieniłem cel na niego. No i tutaj muszę oddać to temu L H M-owi, czy kto tam to świeci, że robią to naprawdę dobrze. A mój Udes mnie nie zawodzi w tej bitwie, bo trafia wszystko póki co, co tylko można.
No i co, wiedziałem, że ten Leopard, wiele czołgów się tam może schować, ale trzeba mieć dobrą wieżę albo cokolwiek innego w pancerzu, no a to był Leopard. Tutaj widziałem Pattona de Tanka, pokazał drugą wieżę, także dostał. Tutaj no naprawdę to działo pokazuje swoją siłę teraz. Yy, tutaj przeładowałem na Golda, ponieważ yy, no, chciałem mieć pewność, że to przebije. Tutaj było na styku, także yy, ten mod akurat teraz przekłamuje, nie jest tyle, bo tam jak przekroczymy barierę ponad czterech tysięcy, wtedy właśnie weszło, to wskoczyło dziewięćdziesiąt pięć procent. Leopard ten się zdecydował na podjazd, także ja sobie w niego strzelam. I co? Po prostu na tym polega ta bitwa, że ja stoję i strzelam, także takich bitew na Udesie jest jedna na dziesięć, żeby to nikogo nie zwiodło, że tak wyglądają bitwy na tym czołgu, bo ja wiele razy jeździłem w tą pozycję, wiele razy różnymi czołgami chciałem sobie przysnajpić i nigdy nie dałem więcej niż trzech, czterech pestek, a teraz daję dziesięć albo jedenaście z blindem w Pattona, może dwanaście, bo tam jeszcze dobiłem Foresta, czyli teraz pewnie jedenaście pokazuję, a jeszcze dwunasta weszła w Pattona, teraz trzynasta. No i widziałem, że Udes to już wyjeżdża, także dobiję i chciałem tą drugą stronę ogarnąć. Tu już było dziewięćdziesiąt pięć procent wbite, także chciałem po prostu, yy, wiedziałem, że raczej te hateki nasze na tamtej stronie nie wytrzymają, no bo tam jednak yy, ten ruski magazynek oraz P Z z Isem i, i czym? I Polakiem puszowali, więc no, jak ja się zorientowałem, to wiedziałem, że nie ma sensu tam podjazd i cofnę sobie po prostu w te krzaki. Niefortunnie się składa, że raczej za dużo już sobie nie postrzelam, bo nasza trójka pędzi tutaj w stronę kapa. Wiedziałem, że środek raczej będzie ogarnięty, no bo prot to przeciwko T trzy cztery dwa to no szanujmy się. Raczej nie powinno być yy, pola do dyskusji jakiegokolwiek. Prot powinien go raz, dwa, trzy sfarmić. A ten nasz wynik to cztery siedemset, licząc blinda. Zrobiliśmy w ile? Niecałe trzy minuty około. Także no, to pokazuje D P M i potencjał Udesa. Zalety jego, no to działo, głównie działo. Kamuflaż ma również dobry, no i jest dosyć szybki, jeśli chodzi o przemieszczanie się. Dlatego warto nim rotować, warto dawać pestki jakieś taką, że jedno, szybka zmiana trybu i, i cofka, bo jednak zdarzało mi się tak, że dawałem pestkę, myślałem, że nie dostanę spota, a dostawałem go i wtedy no dwie sekundy i mnie nie było. Tutaj przełączę na tryb, w którym ja właśnie grałem. Myślałem, że tutaj będę świecił cały czas tego Isa, niestety on mi właśnie gaśnie. Mm, mogłem się tam wtedy nie, bo jak kiedy go spotnąłem, cofnąłem się za krzaki, aby po strzale mnie nie wykrył. Mogłem stać i tak bym dostał, nawet jeśli bym dostał dwie pestki, to bym dostał, by się bitwa skończyła, abym zrobił jedną więcej. Ale to nie szkodzi.
Tak się właśnie kończy ta bitwa. Tutaj mamy jej podsumowanie. Są trzy biegłości, pierwsza klasa, duży kaliber na dyszkach, czołgista snajper, no bo jednak nie ma co ukrywać, tylko snajpiłem, dlatego tylko tysiąc pięćdziesiąt bazowego expa. piętnaście na piętnaście, te dwa strzały do końca nie wiem, gdzie się podziały, ale to być może był jakiś blind albo jakieś na styku, nie do końca wiem. Wszystkie strzały powyżej trzystu metrów to były właśnie tam na ósemce strzelane, tak, czy jedynce, dwójce. No tam po długości w każdym razie, a pozostałe dwa w I S A. I tak się prezentowała bitwa, w której yy, wbijam trzy M O E. A pokażę Wam teraz jeszcze jedną, tą, o której mówiłem wcześniej, yy, na szturmie na Karelii bodajże. Tak. No, to zaraz się do niej właśnie transportujemy. Jesteśmy już w bitwie z Karelii. Mamy tutaj szturm, jesteśmy drużyną atakującą. Jak widać po szybkim zerknięciu na drużyny mamy po jednym lajcie. Oni mają dosyć, dosyć mocno doświadczonego, lecz jak zobaczymy, tak średnio wyjdzie zagranie. Wiedziałem, że kluczem tutaj jest zabicie właśnie tych lightów, a nas, na lighta, a następnie ja będę mógł coś tam na midzie podziałać, bo oni nie mieli żadnego na szczęście buraska, ani nic, co by mogło zastępczo, że tak powiem, świecić zamiast lighta na środku. No i co, podjeżdżam sobie na środek, na snajpę. Byłem zawiedziony tym, co robi W Z, bo myślałem, że on w sumie to średnio pojechał, ale jak się okazało, ich light miał podobny sposób. To jest właśnie to, co mówiłem. Po strzale jednak składam się. No tutaj zdecydowałem, że jednak spróbuję dać tą jedną pestkę. Chciałem, żeby za wszelką cenę ten light wyparował. Jak widać, udało się. Jeśli chodzi o pociski, no to trzysta dziewięćdziesiąt damage'a, dwieście dziewięćdziesiąt niemalże na A P C R-ze podstawowym i na goldowym trzysta trzydzieści. Prędkość pocisku tysiąc czterysta i tysiąc pięćset sześćdziesiąt, także no laserowe działo. Tutaj i następnie zdecydowałem się rozłożyć jakby na szczycie, ale spojrzałem jeszcze raz na to, co my i co oni mają w teamie i zdecydowałem się po prostu podjechać. No z tej strony, z tego miejsca nie ma przestrzału na tamte czołgi, ale właśnie one były moim celem. Aby w nie strzelać, wystarczy tu podjechać tutaj i tam jest taki właśnie mały przestrzał, nie na całe ich strzelanie, ale na poszczegół-, w takie szczególne miejsce, które, przez które oni tam właśnie przejeżdżają i jak zobaczymy, będzie to dobra decyzja. Jeszcze po drodze tutaj spotnąłem T dwadzieścia pięć A T.
Udało się dać jedną pestkę. Trek go nie przebił. I co? Został na hita aktualnie. Dostał to jeszcze jednego spota. O, akurat ode mnie. I to jest właśnie ten przestrzał. Chciałem tutaj na początku tego T dwadzieścia dziewięć przestrzelić. Udało się. Wiedziałem, że on się teraz raczej cofnie. Kiliana nie udało mi się dorwać, no ale Polak za to wyjechał idealnie pode mnie. Szkoda, że ten Bisonte zginął. Natomiast jest jeszcze I S sześć, także, także nie ma tego złego. Tutaj dosyć dziwny strzał, niefortunny. On tak mnie troszeczkę zmylił, bo wjechał na kamień i potem się zsunął. Ja no, źle strzeliłem, ale też on miał nieco szczęścia. Co nie zmienia faktu, że szczęście będzie miał teraz, ponieważ wychylił, a mi zamiast trzysta dziewięćdziesiąt wylosowało trzysta czterdzieści pięć. No wiadomo, są widełki dwadzieścia pięć procent w górę i w dół, ale nie da się ukryć, że miał w tym wypadku szczęście. No i na liczniku tutaj dwa tysiące czterysta już y, obrażeń, czterysta damage'a po asyście. Hmm, Wiedziałem, że w tego T dwadzieścia dziewięć już nie będę mógł strzelać. Tych za bardzo też póki co nie dało się, więc postanowiłem wjechać w ten krzak i zacząć spotować coś dla naszych. Zobaczyłem S T A, S T A jeden i tutaj po strzale również właśnie yy, szybka zwijka, tryb yy, ten dojeżdżenia i to była dobra decyzja, jak się okazało. Tutaj niestety źle wychyliłem, bo chciałem tego T dwadzieścia dziewięć przestrzelić i Skorpion niestety czekał na mnie wychylony. Na szczęście nasz Giesor się szybko zorientował i zaczął tego Skorpiona strzelać. Teraz on tutaj podjął próbę wycofania, no jednak nie była to zbyt dobra decyzja według mnie. Tam był dla mnie przynajmniej groźniejszy, a jeszcze nie miał takiej presji, żeby stamtąd uciekać. No ja tutaj sobie powoli z tym jak, pan, jak panterem gram. On na moje szczęście nie trafia, chociaż powinien. Tutaj został na hita, więc już sobie go odpuściłem. Liczyłem, że nasi go dobiją, a ja sobie pojadę jeszcze po damage. No niefortunnie się tak składa, że nasi coś nie za bardzo sobie z nim radzą i dopiero teraz został zabity, przez co ja dostałem jedną pestkę za dwieście. Ale nie ma tego złego. My sobie wyjedziemy teraz na Tigera P. Dajemy pestkę z trakiem. I akurat tutaj, mimo że naprawił, to jeszcze ta sekunda po y, nasi dali w niego damage i, i się udało go zabić. No i myślałem, że to jeszcze, mówię, jak dam dwa strzały, bo ten Giesor dojeżdża jednego w S T A, drugiego w Artę, to będzie dobrze. A jak widać tutaj S T A Nie za bardzo zwracał na mnie uwagę i udaje się w tym trybie bodajże oblężniczym dać pestkę. Wpadło jeszcze dwieście po spocie. No i zostaje arta, trzysta pięćdziesiąt H P. Już raz nie wylosowało, dlatego czemu by jeszcze raz nie sprawić psikusa. I tak właśnie kończymy bitwę, nie robiąc żadnego fraga niestety. A tutaj jest, są wyniki z bitwy. Oj, moment, to są te wyniki z bitwy. Mamy M K, duży kaliber, wsparcie i czołgistę snajpera. Jesteśmy tutaj pierwsi pod względem expa, damage'a, no fragów niekoniecznie. <laughs> tysiąc trzysta czterdzieści cztery podstawy, jeden strzał, tylko nieprzebity. Co mogliśmy nie przebić tego strzału? Już teraz nie do końca pamiętam, ale nie małe to znaczenie. cztery tysiące sześćset damage'a strzelanego, dwa tysiące czterysta po asyście, z, z czego czterysta tam było po traku. Taka bitwa pięć czterdzieści. Myśmy tutaj strzelali chyba całą z zapeków, dlatego jeszcze żeśmy zarobili pięćdziesiąt tysięcy kredytów. Mm. No i to, były, to była właśnie druga taka lepsza bitwa, którą udało mi się zagrać na Udesie. Były tam jeszcze jakieś po pięć, po cztery i pół, ale te dwie, które wam pokazałem, to zdecydowanie takie najlepsze szczęśliwie. Yy, Jedna z nich to była, w której wbijam dziewięćdziesiąt pięć procent, czyli trzy marki. I to by było na tyle w tym filmie. Yy, Dzięki bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!